Poszło na ostro między prezydentem i premierem. Wymiana ciosów trwa. Kto ma rację, a kto w tej sprawie, czyli sprawie służb specjalnych, ściemnia? No i kto ma doświadczenie w takim podpalaniu i tworzeniu wewnętrznych awantur? Tak to widzę. Marcin Tulicki, lecimy. No dobra, to kto zaczął tę awanturę? No pierwszy zaatakował publicznie Donald Tusk.
Żeby być prezydentem, nie wystarczy wygrać wyborów.
No po takim tekście wiadomo było, że cała sytuacja nie przejdzie bokiem. No to na odpowiedź nie trzeba było długo czekać.
Żeby być premierem, nie wystarczy wrzucanie postów na X. Trzeba jeszcze umieć rządzić i stawiać państwo ponad partyjne interesy.
No okej, tu jak na ringu, dali sobie po razie, to były takie najbardziej smakowite kąski z tej awantury. Ale o co w ogóle chodzi? Tusk zaatakował, bo prezydent Nawrocki nie podpisał nominacji oficerskich w służbach specjalnych.
Tam idą ci młodzi ludzie, żeby służyć Polsce. To jest ich jedyny wybór. I oni właśnie przed 11 listopada mieli dostać promocję na pierwszy stopień oficerski. Nie dostaną tej promocji, nie wiem dlaczego. Tym razem pan prezydent uznał, że nie podpisze tych promocji. To taki dalszy ciąg jego wojny z polskim rządem.
No okej, ale nie podpisał nie bez powodu, bo wcześniej prezydent Nawrocki zaprosił do siebie szefów służb, a ci nie przyszli. I miał im tego zabronić Donald Tusk.
Pan premier w swoim stylu skłamał i nie wyjaśnił, co naprawdę się wydarzyło. Donald Tusk podjął decyzję, że szefowie służb specjalnych mają zakaz spotykania się z prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej. W ten sposób po raz kolejny premier wykorzystał służby specjalne w walce politycznej. W czasie, gdy za naszą wschodnią granicą trwa wojna, zdecydował, że prezydent, zwierzchnik sił zbrojnych, ma być pozbawiony dostępu do najważniejszych informacji o bezpieczeństwie państwa. Odmówiono udzielenia istotnych informacji dotyczących bezpieczeństwa państwa przedstawicielowi prezydenta podczas posiedzenia Kolegium do Spraw Służb Specjalnych. Odwołano 4 moje spotkania z szefami służb specjalnych. To właśnie na nich miały zostać omówione kluczowe kwestie dla bezpieczeństwa Polski. Miały też zapaść decyzje dotyczące nominacji oficerskich. Tak się jednak nie stało, bo pomylono interes państwa z interesem partyjnym.
Tusk z kolei uważa, że prezydent w Polsce nie jest od tego, tu cytat Donalda Tuska, żeby wzywać ministrów czy urzędników państwowych, którzy są podlegli Rządowi. No, tyle zdanie Donalda Tuska, okej, ale mamy jeszcze w Polsce prawo. Tak, mamy, panie premierze, i nawet jeśli chciałby je pan stosować tak, jak pan je rozumie, czy tak, jak wy je rozumiecie, a z tego jesteście przecież słynni i znani, no to jest jednak artykuł 18 ustawy o ABW. Ustęp 2 mówi, że szefowie agencji, w tym ABW, każdy w swoim zakresie, mają obowiązek niezwłocznego przekazywania prezydentowi Rzeczypospolitej informacji objętych ustępem pierwszym w każdym przypadku, gdy prezydent Rzeczypospolitej sobie tego zażyczy.
Pan premier Tusk musi zrozumieć, że nie jest królem, ale szefem rządu. A to oznacza obowiązek współpracy z prezydentem wybranym przez Polaków, zwłaszcza w kwestiach bezpieczeństwa państwa.
No to mi wynika z tego, że prezydent Karol Nawrocki ma rację. To jedno, ale nie tylko dlatego mi tak wynika, że tak mówi prawo, które przed chwilą zacytowałem, nie tylko dlatego, że komu jak komu, ale ufać Donaldowi Tuskowi to chyba mało kto by się zdecydował. No sorry, ale facet kłamie jak z nut i to nieraz mu się już to udawało udowodnić. Ale jest jeszcze coś. To coś to jest przeszłość i ona pokazuje, że w czym jak w czym, ale w budowaniu takich awantur, sklejaniu ich, wymyślaniu, no to Donald Tusk nie ma sobie równych. To znaczy prętem po kracie umie i lubi. To jest gość, pamiętajmy, który w 2005 roku, jak przegrał wybory prezydenckie z Lechem Kaczyńskim, tak się wkurzył, tak się zirytował, tak nie mógł tego wytrzymać, tak szlag go trafił, że sobie z tym nie był w stanie poradzić, no i de facto wywołał polsko-polską wiadomo co. Od tego czasu tyle jadu się wylało i właśnie przez to na przykład mamy rodziny, co świąt razem nie są w stanie spędzić. Polityka podzieliła nie tylko Polskę, ale Polaków, polskie rodziny, czyli najmniejszą komórkę społeczną. Ale to jest inny temat. Tutaj, w tym przypadku, w tej awanturze o służby, chodzi o to, że ta awantura teraz o służby specjalne nie jest pierwszą wywołaną przez Donalda Tuska. Generalnie, jak się szuka awantur na przykład w internecie i się wpisuje awantura o, no to są różne awantury, ale mają jeden wspólny mianownik, że zawsze albo no powiedzmy prawie zawsze, zwykle występuje w nich Donald Tusk. Awantura o samolot na przykład, 2008 rok, a jakże? Donald Tusk nie udostępnił rządowego samolotu ówczesnemu prezydentowi Lechowi Kaczyńskiemu, bo ten chciał lecieć na szczyt Unii Europejskiej, a Tusk nie chciał, żeby on leciał na ten szczyt. Serio? W ogóle nie ma, szczerze mówiąc, takiego prezydenta, z którym Donald Tusk umiałby się dogadać. No nie ma, po prostu. Z Andrzejem Dudą też były bardzo różne spięcia. No z Bronisławem Komorowskim, powiedzmy, Nie było, no ale Bronisław Komorowski nazywany był strażnikiem Żyrandola, więc no tam szczerze mówiąc nie było się o co pokłócić, więc ten temat zamknijmy. Pamiętacie na przykład, jak się Tusk zwrócił, no całkiem niedawno, szczerze mówiąc, cytując Miłosza do Andrzeja Dudy?
Nie bądź bezpieczny. Poeta pamięta, możesz go zabić, urodzi się nowy. Spisane będą czyny i rozmowy. Lepszy dla ciebie byłby świt zimowy i sznur, i gałąź, i sznur, i gałąź pod ciężarem zgięta.
No i tam wiadomo, silni razem się cieszyli, twardziele utwardzeni, no w sumie śmieszne, ale w sumie też straszne, bo właśnie przez taki język i takie zachowania i takie akcje są w Polsce rodziny, które nie siadają ze sobą przy stole. No niestety. I to trwa. Ja myślę, że Donald Tusk nie potrafi już inaczej. Nie potrafi już inaczej uprawiać polityki. Ja nie wiem, z czego to wynika. Znaczy, nie jestem w stanie tego zdiagnozować, wiadomo. Czy to jest cyniczny plan, cyniczny mechanizm podpalania, czy on po prostu tak nienawidzi od środka drugiej strony sporu politycznego, że musi robić takie jazdy. Nie wiem, szczerze mówiąc. I pewnie szybko albo nigdy na to pytanie nie będę potrafił sobie odpowiedzieć. No nie tyle ja, pewnie eksperci, socjologowie, psychologowie nie będą potrafili odpowiedzieć na to pytanie, ale wiem jedno, że w tym przypadku teraz tej prezydentury, no Donald Tusk trafił na bardzo solidnego przeciwnika. Karol Nawrocki to nie jest Andrzej Duda. Nie, nie. W tej sytuacji wyjaśnił Tuska szybciutko i króciutko i na razie w czasie tej krótkiej prezydentury, no Tusk próbuje Nawrockiego podgryzać, ale mu to nie idzie. Jeszcze na idiotę wyszedł, jak czekał wtedy w pałacu i się denerwował i na zegarek patrzył, pamiętacie? I tak sobie myślę, że to starcie, bo ono będzie miało na pewno swój dalszy ciąg na różnych innych polach, to starcie Donalda Tuska może zmieść z politycznej szachownicy. I na przykład może zastosować znany już mechanizm, że najpierw, wiecie co, obieca, że kocha Polskę i nigdzie nie wyjedzie, a później bardzo szybko wyjedzie, ucieknie, wiadomo dokąd. Do zobaczenia.